Zajmujemy się kalisteniką, czyli trening z obciążeniem własnego ciała. Jest to, powiedzmy, wywodzi się z gimnastyki sportowej, albo można nawet korzeni szukać już w starożytnej Grecji, czyli trening, gdzie bazujemy tylko i wyłącznie na tym, co możemy zrobić z naszym ciałem. Moim zdaniem jest to jedna z najtrudniejszych dyscyplin z prostego względu, że w przypadku na przykład siłowni, kiedy ćwiczymy, dorzucamy sobie ciężar, zdejmujemy, możemy robić małymi kroczkami. W przypadku kalisteniki elementy, które robimy, przynajmniej na wyższym poziomie, są na tyle trudne, że to są wiele, tak naprawdę wiele, wiele lat pracy i nie ma dróg na skróty, tak? Nie ma możliwości łatwego manipulowania treningiem poprzez zwiększanie, zmniejszanie obciążeń, więc jest to bardzo, bardzo ciężka dyscyplina. Oczywiście nie chcę powiedzieć, że ona jest cięższa od innych, ale wiele osób się szybko zniechęca, bo tutaj postęp jest na dużo dłuższej mecie niż w innych sportach, jest mniej widoczny po prostu. Przeważnie zaczynamy od najprostszych ćwiczeń, takich jak podciąganie, pompki, potem uczymy się stania na rękach. Jak już umiemy, mamy stanie na rękach i podstawową bazę siłową, to zaczynamy, uwaga, od najprostszych ćwiczeń, czyli pompki stanie na rękach, gdzie pompki stanie na rękach w tej dyscyplinie, bez ściany, są tak naprawdę ćwiczeniem totalnie podstawowym i prostym, które nie wymaga większej siły. Ja ogólnie prowadzę zajęcia, mam swoją salę, jest Progres i to jest na Artyleryjskiej 7, można znaleźć nas na Facebooku i prowadzę właśnie zajęcia. Ci chłopacy tutaj, którzy przed chwilą robili pokaz, no to powiedzmy są moi wychowankowie, tak? Przyszli na początek na salę, nie mając żadnych umiejętności, a teraz widać po 2, 3 latach, jaki poziom reprezentują. Trzeba przyznać, że to już jest poziom ogólnopolski, zajmują bardzo wysokie miejsca na zawodach, przeważnie pierwsza dziesiątka, pierwsza piątka. Na Mistrzostwach Polski, a na mniejszych zawodach często wygrywają.